Co mieszkańcy Bytomia myślą o linii 38 w nowej odsłonie? Przekonajmy się.
Bardzo dobrze, że jeździ, wygodne jest teraz i punktualnie jeździ.
Powiem pani, że ja nie mieszkam tutaj, jeżdżę tylko do mamy. Jest to naprawdę super pomysł, dlatego że dla ludzi starszych ten tramwaj było bardzo ciężko wsiąść, aczkolwiek wiem, że ludzie narzekają, bo to był stary zabytkowy tramwaj, więc pogodzić te dwie <laughs> strony będzie bardzo trudno, bo stary zabytek Bytom piękny kiedyś, to było na pewno lepiej, ale jeśli chodzi o osoby starsze, które jadą, wiadomo, tam najczęściej na cmentarz, jest to na pewno lepiej. Także te dwie strony pogodzić na pewno będzie bardzo trudno ten spór. I tak dobrze, i tak niedobrze.
No jest wygodniejsza dla starszych ludzi, to przede wszystkim, bo jest niższy pokład, łatwiej się wchodzi, no jest współczesna. Tamta była zabytkowa, trafiła pewnie do muzeum, z tego się należy cieszyć.
Jeszcze nie jechałam, nie widziałam.
Ja widziałam, jest super. Jest super, bo jest nowoczesna po prostu i naprawdę lepiej dla starszych ludzi, bo tutaj dużo jednak jest ludzi, którzy korzystają z tego. No super jest, naprawdę strzał w dziesiątkę.
Że bardzo mi się podoba i cieszę się z tego, że jest niskopodłogowa, bo niektóre starsze panie w ogóle nie umiały wejść. No ja nie miałam już takich problemów, ale się bardzo z tego cieszę.
A co wy myślicie o nowej linii 38? Napiszcie o tym w komentarzach.